Cześć niebiescy! Witam was sam z Bykowiny w tej zimowej scenerii razem ze Szczepkiem, którego tak fajnie namalował sam nasz rudzki artysta. Dzisiaj startuje nasza rudzka telewizja, także zapraszamy was do subskrybowania, komentowania oraz lajkowania. A teraz czas na pora nowości z naszego fanklubu. Przede wszystkim od nowego roku zmienimy zasady naszych składek dzielnicowych. Jak wpłacicie minimum trzydzieści złotych, to dostaniecie od nas taki fajny magnes puzzle, jeden z dwunastu, który w grudniu utworzą elegancki obraz na waszych lodówkach albo szpindach. Dodatkowo z każdej własnej składki dziesięć złotych zasili konto naszego stowarzyszenia. Nieważne, czy wpłacacie trzydzieści, pięćdziesiąt czy sto złotych, to dycha wyląduje w formie darowizny na koncie stowarzyszenia N R Ś L. Dzięki temu będą mogli jeszcze lepiej i jeszcze ba-, bardziej działać w naszym mieście. Ja już pierwszą składkę wpłacił i dostałem taki magnes. Dziękujemy oczywiście za wasze dotychczasowe wsparcie, a tych, którzy jeszcze się nie zdeklarowali, zapraszamy do kontaktu z osobami decyzyjnymi na dzielnicach. I pamiętajcie, Ruda Śląska, miasto ruchu.